Dziewczyna przerywa ślub swojej matki i ujawnia szokującą prawdę o narzeczonym. Zasubskrybuj nasz kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Izabela Kowalska stała nieruchomo przed ogromnym lustrem o rzeźbionej drewnianej ramie, wpatrując się w swoje odbicie z mieszaniną niepokoju i podejrzliwości. Linia szczęki napięta, dłonie splecione na wysokości brzucha, jakby próbowała utrzymać w ryzach myśli, które uporczywie uciekały w stronę zagrożenia, które jeszcze nie miało imienia. Cienie, rzucane przez światło wpadające przez wysokie łukowate okna, poruszały się po ścianach jak ciche widma wspomnień, których nikt nie miał odwagi nazwać. Z dala, zza drzwi, rozległy się przytłumione kroki. Znała ten rytm, stanowczy, lecz przesadnie wyważony. Andrzej Nowak wszedł do pokoju, niosąc bukiet białych lilii z taką ostrożnością, jakby były relikwią. Garnitur miał skrojony idealnie, każdy gest dopracowany do perfekcji. Uśmiech na jego twarzy był nienaganny, niemal bolesny w swej dokładności. Izabela poczuła na karku dreszcz, jakby jej ciało ostrzegało przed czymś, czego rozum jeszcze nie potrafił uchwycić. On wie, że go obserwuje, pomyślała, a mimo to wciąż gra tę swoją rolę. Andrzeju, rozległ się głos Heleny, melodyjny z domieszką niepewnej radości. Pojawiła się w drzwiach z tacą i dwoma filiżankami kawy. Porcelana była granatowa, z cienkim złotym rantem. Rodzinna pamiątka. Usiadła z wdziękiem i postawiła filiżanki na stole. Kochana, to jest Andrzej. Słowa matki padły lekko, ale w nich kryło się napięcie, które tylko Izabela mogła wyczuć. Znała jej spojrzenie zbyt dobrze. Ten subtelny błysk, który kiedyś był tylko dla niej, a teraz podążał za każdym ruchem Andrzeja. Andrzej wyciągnął dłoń z kwiatami. Dla pani, Izabelo. Pańska matka mówi o pani z ogromnym uczuciem. Izabela nie odpowiedziała od razu. Przejęła bukiet, jakby nie chciała zostawić na nim śladu dotyku. Skinęła głową, a usta złożyły się w coś, co przypominało uśmiech, lecz nim nie było. Dziękuję, powiedziała cicho, bardziej z obowiązku niż wdzięczności. Helena wpatrywała się w córkę z lekkim zmieszaniem, które zdradzał tylko ruch palców muskających pierścionek zaręczynowy. Izabelo, proszę, postaraj się być uprzejma, szepnęła. Siedząc naprzeciwko Andrzeja, Izabela wypiła łyk gorzkiej kawy, pozwalając, by smak przebudził zmysły. Obserwowała go uważnie, sposób, w jaki poprawił poszetkę, jak przez chwilę zawahał się, zanim odważył się spojrzeć jej prosto w oczy. W tych drobiazgach kryła się jego prawdziwa natura, a ona miała zamiar ją odkryć. Andrzej mówił dalej. Jego głos był miękki, precyzyjny, jakby każde słowo zostało wcześniej przećwiczone.
Mam nadzieję, że z czasem mnie pani polubi. Chciałbym, żebyśmy się dobrze poznali. Nie odpowiedziała. Milczenie, które zawisło w powietrzu, było gęste i nieprzyjemne. Ale to nie ono ją gnębiło. To była pustka, którą odnajdywała, próbując zdobyć jakiekolwiek informacje o nim. Dlaczego nie istnieje żaden ślad jego przeszłości? Pomyślała. Żadnej firmy, żadnego profilu zawodowego. Jakby pojawił się znikąd, stworzony jedynie po to, by wkroczyć w nasze życie. Helena przyglądała się im obu, starając się zinterpretować ich wzajemne spojrzenia. Zawsze marzyła, by córka zaakceptowała mężczyznę, którego pokochała, ale teraz coś zaczynało ją uwierać. Nie potrafiła tego nazwać. Może to było to drobne spięcie w gestach Izabeli, może ten cień w spojrzeniu Andrzeja, który tak szybko znikał, gdy tylko zdawał sobie sprawę, że ktoś patrzy. Izabela podniosła się powoli i podeszła do okna. Oparła dłonie o kamienny parapet. Czuła pod palcami zimny chłód kamienia. W dole za ogrodem wił się nurt Wisły, stały, niewzruszony, jakby patrzył na wszystko z ironiczną obojętnością. Muszę znaleźć sposób, wyszeptała sama do siebie. Nie mogę pozwolić, by matka została z kimś, kto... Myśli urwały się, bo drzwi za plecami skrzypnęły, jakby dom sam próbował ją ostrzec. Odwróciła się powoli. Andrzej stał nadal, nieporuszony, z dłonią lekko opartą o oparcie fotela Heleny. Czy wszystko w porządku, Izabelo? Zapytał z wyuczonym zatroskaniem. Odpowiedziała jedynie spojrzeniem. Chłodnym, przenikliwym. Nie ufała mu. I teraz wiedziała, że nie spocznie, póki nie odkryje, kim naprawdę jest. Czas w posiadłości płynął powoli, z każdym tyknięciem zegara przy kominku zagęszczając atmosferę napięcia. Tajemnica Andrzeja była głębsza, niż wszyscy przypuszczali. Jego obecność w życiu Heleny nie była przypadkiem. Izabela wyczuwała to z niepokojącą pewnością. A Helena, siedząc nadal z filiżanką w dłoni, spojrzała na zaręczynowy pierścionek i zapytała siebie w myślach, czy naprawdę znam człowieka, któremu oddałam serce? I wtedy drzwi do salonu uchyliły się z cichym skrzypnięciem, wpuszczając kogoś, kto nie powinien był się tam znaleźć. Drzwi kawiarni zaskrzypiały cicho, kiedy Izabela weszła do środka, czując, że z każdym krokiem serce bije jej szybciej. Miała wrażenie, jakby za każdym razem, gdy stawiała stopę na kafelkach podłogi, nie była bliżej odpowiedzi, lecz głębiej wciągana w coś, czego nie do końca pojmowała. Maciej Nowicki siedział przy tym samym stoliku co zawsze, tuż pod portretem Piłsudskiego, który spoglądał z góry z surowym spokojem. Wokół chłopaka piętrzyły się książki, notatniki, wydruki i stare katalogi firmowe. Na ekranie pożółkłego laptopa błyskały linijki kodu i wyniki wyszukiwania.
Przegryzał właśnie rogalik migdałowy, machinalnie, bez świadomości smaku. Jesteś, powiedział bez podniesienia wzroku. Izabela usiadła po jego lewej stronie. Kamila Zielińska już tam była. Siedziała naprzeciwko z kubkiem mięty, której para zdążyła dawno ulecieć. Spojrzenie miała czujne, brwi ściągnięte, palce delikatnie bębniły w porcelanę. Coś masz? Zapytała Izabela cicho, jakby każde słowo mogło obudzić coś, co lepiej zostawić w spokoju. Maciej westchnął, odgarniając opadający kosmyk włosów. Nic, zero. Żadnego Andrzeja Nowaka w rejestrach publicznych, w bazach firm, ani na LinkedInie. To tak jakby nie istniał przed... No właśnie, przed chwilą. Izabela poczuła ścisk w żołądku. To, co do tej pory było jedynie przeczuciem, zaczęło nabierać kształtu. Pod stołem niepostrzeżenie wytarła spoconą dłoń o spodnie. Kamila pochyliła się do przodu i ściszyła głos. Muszę porozmawiać z babcią. Pracowała w urzędzie miasta, może mieć dostęp do starych rejestrów małżeństw albo jakichś zapomnianych aktów. W jej oczach pojawił się cień determinacji, ale i ostrożności. Jeśli Andrzej naprawdę jest taki ulotny, ktoś w urzędzie musiał coś zauważyć, powiedziała bardziej do siebie niż do reszty. Maciej nagle zamarł. Przesunął palcem po ekranie i zmarszczył brwi. Czekaj, coś mam. Niby nic, ale... Izabela wstrzymała oddech. Maciej przekręcił laptop w jej stronę i wskazał palcem linię tekstu. Jego numer telefonu pojawia się w starym rejestrze rękodzieła z Zakopanego. I jest jeszcze coś... Przerwał na moment. Kamila uniosła brew niecierpliwa. No mów. Nazwisko kobiety. Adriana Wójcik. Zaginęła 2 lata temu. Nastąpiła cisza, gęsta jak dym. Izabela poczuła, jakby ktoś pociągnął za nitkę i nagle cały gobelin jej wyobrażeń zaczął się pruć. Wzięła głęboki oddech, ale głos jej zadrżał, kiedy zapytała. Adriana Wójcik miała małą galerię w Nowej Hucie. Pamiętam, że znikała stopniowo z życia towarzyskiego, aż nagle przestała się pojawiać zupełnie. Jej myśli zawirowały. Obraz Heleny uśmiechniętej do Andrzeja, ich dłonie splecione przy stole w salonie, słowa wypowiedziane z przesadną troską. Czasem lepiej nie wiedzieć. Może to tylko przypadek, powiedziała, jakby próbując przekonać samą siebie. Ale jeśli to nie jest przypadek, jeśli on miał coś wspólnego z jej zniknięciem... Kamila spojrzała na nią uważnie, a potem zerknęła na Macieja, który już klepał coś w klawiaturę. Sprawdzę numer zgłoszenia o zaginięciu Adriany i spróbuję powiązać to z jakimikolwiek kontaktami Andrzeja. Jeśli numer był jej, to może on był z nią tuż przed zniknięciem. Nikt nie ruszył się przez dłuższą chwilę.
Rogalik Macieja leżał nietknięty, mięta Kamili zupełnie wystygła. Izabela przymknęła oczy. Pamiętała, jak Andrzej spojrzał na nią w salonie, z tym spokojem, który był zbyt doskonały, by był prawdziwy. Dziękuję wam, powiedziała w końcu stanowczo. Musimy to zbadać do końca, bez względu na to, dokąd nas to zaprowadzi. Kamila skinęła głową, ale w jej oczach błysnęła niepewność. Jeśli pójdziemy za głęboko, możemy się sparzyć, ale nie możemy się cofnąć. Maciej znów uniósł wzrok, spojrzał najpierw na Izabelę, potem na Kamilę. Jutro mogę zajrzeć do jednego człowieka w Krakowie. Ma dostęp do archiwów operatorów telefonicznych. Może znajdziemy, gdzie numer logował się ostatnio, ale będzie trzeba uważać. On nie zadaje zbędnych pytań i nie lubi, jak się je zadaje jemu. Izabela kiwnęła głową. W duszy wiedziała, że przeszli punkt bez powrotu i wtedy telefon Kamili zawibrował na stole. Ekran rozświetlił się, pokazując tylko jedno słowo. Babcia. Kamila odebrała bez słowa, wsłuchując się w głos po drugiej stronie. Twarz jej spoważniała z każdą sekundą. Potem spojrzała na Izabelę. Musisz to usłyszeć. I zanim zdążyła przekazać treść rozmowy, do kawiarni wszedł mężczyzna w szarym płaszczu, który przez moment przyglądał się ich stolikowi zbyt długo. Siedzieli przy tym samym stole, przy którym Helena przez lata organizowała święta, urodziny i wszystkie te chwile, które miały smak wspomnień. A jednak teraz, w tej samej jadalni wśród paneli z ciemnego drewna, błyszczących świeczników i starannie wypolerowanej zastawy, panowała zupełnie inna atmosfera. Coś ciężkiego, niewidzialnego, jakby każda z obecnych osób grała rolę w przedstawieniu, którego reżyser nie był jeszcze znany. Izabela Kowalska siedziała nieruchomo, dłoń zaciśnięta na kolanach pod stołem. Wzrok miała utkwiony w misie z barszczem, lecz myśli wciąż krążyły wokół wydarzeń z kawiarni. Oczami duszy widziała znowu ekran laptopa Macieja, nazwisko Adriany Wójcik i numer telefonu, który nie chciał przestać brzmieć w jej głowie. Czy to możliwe, że on naprawdę... Izabelo, chcesz jeszcze trochę barszczu? Helena nachyliła się z uśmiechem, unosząc srebrną łyżkę nad parującą wazą. Izabela skinęła głową na znak odmowy, nie odrywając wzroku od Andrzeja, który w tej samej chwili poprawił serwetkę na kolanach i sięgnął po kieliszek. Ruch jego dłoni był zbyt płynny, zbyt świadomy, jakby każdy gest miał ukryte znaczenie. Izabela w milczeniu przesunęła dłonią po rękawie matki. Dotknięcie było delikatne, niemal niezauważalne, ale miało konkretny cel – uruchomić niewielki rejestrator dźwięku, który wcześniej ukryła w podszyciu materiału. Gdy cofnęła rękę, wyczuła tylko pustkę. Tkanina była chłodna, gładka i pusta.
Serce uderzyło mocniej. Przełknęła ślinę, spojrzała na Helenę, potem na Andrzeja. Zniknął, pomyślała. Niemożliwe, przecież sprawdzałam go godzinę temu. Izabelo? Głos matki był łagodny, ale w jego tonie wyczuwało się niepokój. Wszystko w porządku? Andrzej pochylił się lekko, oparł przedramiona na stole i spojrzał na nią z pozorną troską. Uśmiech nie dotarł do oczu. Dziewczyna aż za mądra, prawda? Powiedział cicho. Ale czasem wiedzieć zbyt dużo to droga bez powrotu. Słowa padły miękko, niemal pieszczotliwie, a jednak niosły w sobie ciężar ołowiu. Każda litera była jak kolce róży ukryte pod wstążką. Izabela zamarła, czując, jak kolana tracą siłę. On wie. Nie było już wątpliwości. Widział zbyt wiele, czuł zbyt precyzyjnie. Skąd wiedział o rejestratorze? Kiedy go zabrał? Jak długo obserwował każdy jej ruch? Helena nieświadoma sączyła wino z kryształowego kieliszka. Andrzej tylko żartuje, córeczko. Nie rób z tego sceny. Ale to nie był żart. I nie było już sceny, tylko pole bitwy. Izabela spojrzała mu w oczy. Nie mrugnął. To było ostrzeżenie. Po prostu się o ciebie martwię, mamo, powiedziała w końcu z wysiłkiem kontrolując drżenie głosu. Andrzej podniósł kieliszek z winem, wzniósł toast, patrząc jej prosto w oczy. Za rodzinę. Każde słowo ociekało hipokryzją. Izabela przyglądała się jego twarzy, zastanawiając się, ile warstw ma jego maska. Ile osób widziało ten uśmiech tuż przed tym, jak zniknęli bez śladu. Po kolacji wymknęła się do swojego pokoju. Drzwi zamknęły się za nią cicho, ale w jej głowie wszystko grzmiało. Siedziała na łóżku, kolana podciągnięte pod brodę, serce dudniło jak sygnał ostrzegawczy. Jeśli wie, że go śledzę, to znaczy, że wie wszystko, że może nas zniszczyć, zanim ślub się odbędzie, a może już zaczął. Podeszła do biurka, sięgnęła po notatnik, otworzyła go na stronie z nazwiskiem Adriana Wójcik. Wpatrywała się w nie długo, jakby próbowała odczytać coś więcej między literami. Muszę działać. Nie mogę polegać na gadżetach, które potrafi znaleźć. Potrzebuję czegoś, co go zaskoczy. Coś, czego nie będzie mógł wymazać. Zadzwoniła do Macieja. Odrzucił połączenie. Po chwili dostała wiadomość. Nie dzwoń. Obserwują. Spotkajmy się jutro o 7:30. Sam wybiorę miejsce. Zgasiła światło. W ciemności wyraźniej słyszała swoje myśli i jeszcze wyraźniej cichy dźwięk kroków na korytarzu, tuż za drzwiami.
Przylgnęła do ściany, zamierając z bijącym sercem. Ktoś stał po drugiej stronie. Drzwi jednak się nie otworzyły, a potem cichy szept, niewyraźny, krótki, ale rzeczywisty. Uważaj, Izabelo. I właśnie wtedy z drugiego końca domu dobiegł krzyk Heleny. W korytarzach starego domu Heleny, gdzie portrety przodków patrzyły z ram pełnych złota, a podłogi znały każdy krok pokoleń, Izabela poruszała się jak duch. W rękach trzymała ostatni element swojego planu, broszkę, której wygląd nie wzbudzał podejrzeń, a wewnątrz krył się zaawansowany mikrosnifer. Urządzenie zaprojektowane przez Macieja miało jedno zadanie – przechwycić dane z telefonu Andrzeja, kiedy tylko połączy się z domową siecią Wi-Fi. To nie dla mnie, Macieju, szepnęła z dłonią zaciśniętą tak mocno, że aż pobielały palce. Mam 15 lat, to wszystko, to nie powinno należeć do mnie. Maciej spojrzał na nią poważnie, jakby po raz pierwszy widział w niej nie dziewczynę, a partnerkę w walce. Jesteś silniejsza niż myślisz. Gdyby nie ty, nikt by tego nie ruszył. Ufam ci w pełni, Iza. Kamila stała w cieniu, obserwując ich. Serce miała w gardle. Nigdy nie myślałam, że znajdę się w czymś takim, ale Iza to moja siostra duszy. Nie zostawię jej, nawet jeśli wszystko się zawali. Gdy nadszedł wieczór, salon lśnił jak nigdy dotąd. Helena w sukni z zielonego jedwabiu wyglądała jak matrona starych rodów. Izabela przypięła broszkę do jej płaszcza delikatnie, niby w geście czułości, a jednak z precyzją chirurgiczną. Andrzej pojawił się chwilę później, w garniturze granatowym, idealnie skrojonym, z uśmiechem, który już nie potrafił jej oszukać. Kiedy uklęknął przy jej krześle i dotknął jej ramienia, udając wzruszenie, Izabela poczuła się jak myśliwa stojąca przed wygłodzonym wilkiem. Cieszę się, że jesteś częścią naszej rodziny, Izabelo, powiedział z tym swoim głosem, gładkim jak jedwab i zimnym jak nóż. Ale ona nie spuściła wzroku. Spojrzała mu prosto w oczy. Andrzeju, wiedziałeś, że Adriana Wójcik czuła się śledzona tuż przed zniknięciem? W jego spojrzeniu pojawił się cień. Ledwie widoczny, ale dla Izabeli oczywisty. Nie spodziewał się, że zna to imię. I wtedy nacisnęła niewielki przycisk na broszce. Urządzenie zaczęło nadawać sygnał. Maciej, siedząc kilka ulic dalej z laptopem na kolanach, odebrał transmisję. Izabela mówiła dalej, bez cienia wahania. Co czułeś, kiedy zrozumiałeś, że ona mogła ujawnić twoje sekrety? Andrzej zamilkł. Przeniósł wzrok na portrety.
W ciszy, która zapadła, słyszalne było tylko tykanie starego zegara. I wtedy wypowiedział słowa, które zatrzymały czas. Wiedziała za dużo. Musiałem ją uciszyć. Helena weszła w tym samym momencie, trzymając kieliszek. Głos Andrzeja odbił się echem od ścian, wyraźnie bez możliwości zaprzeczenia. Kieliszek wypadł jej z ręki. Szkło rozsypało się po posadzce jak dowody, których nie da się już poskładać. I wtedy zza drzwi rozległy się dwa uderzenia. Policja, otworzyć! Komisarz Morawski nie czekał na zaproszenie. Wparował z ekipą. Andrzej próbował się podnieść, może jeszcze raz założyć maskę, ale było za późno. Wszyscy już ją widzieli. Prawdziwą twarz mężczyzny, który wmówił się do ich życia jak trucizna. Ręce do góry. Jest pan aresztowany pod zarzutem morderstwa Adriany Wójcik oraz fałszowania tożsamości. Andrzej nie powiedział ani słowa. Spojrzał tylko na Izabelę, tym razem bez wyższości, bez uśmiechu. Był tam tylko strach. Kiedy drzwi zamknęły się za policjantami, a echo ich kroków ucichło, Helena upadła na kolana. Izabela podbiegła, objęła ją, a matka, wreszcie wolna od złudzeń, rozpłakała się. Moja mała bohaterka, wyszeptała przez łzy. Gdyby nie ty. Izabela trzymała ją mocno, ale jej wzrok był już daleko. Widziała Macieja, który wszedł chwilę później, i Kamilę, która zaraz za nim rzuciła się jej na szyję. Ich dłonie się splatały, ich serca biły w jednym rytmie. To już koniec, powiedziała cicho. Prawda wygrała. Ale wiedziała, że nic nie będzie jak dawniej. I może właśnie dlatego czuła się lżejsza. W ciągu następnych dni Helena złożyła zeznania. Sprawa Andrzeja trafiła na pierwsze strony gazet. Izabela odmówiła wywiadów. Maciej wyłączył telefon. Kamila wyjechała z rodziną na tydzień do Beskidu. Ale ostatniego dnia wakacji w tej samej kawiarni, gdzie wszystko się zaczęło, spotkali się znowu. Myślisz, że wszystko się teraz ułoży? Zapytała Kamila, mieszając herbatę. Może nie od razu, odpowiedziała Izabela. Ale pierwszy raz od dawna nie boję się. Maciej uśmiechnął się do niej. A ja jestem z ciebie dumny, Iza. Wszyscy jesteśmy. I tam, między migdałowym rogalikiem a łagodnym brzmieniem dzwonka nad drzwiami, znaleźli ciszę, która nie bolała. Przyszłość nie była już zagrożeniem, lecz zaproszeniem.